Ciąg x, y, z jest geometryczny. Iloczyn wszystkich wyrazów tego ciągu, tych trzech wyrazów, jest równy 64. Stąd wynika, że y jest równe. Zacznijmy od tego, że jak są wyrazy x, y oraz z, to w ciągu geometrycznym wyraz środkowy do kwadratu to jest po prostu x razy z. To jest iloczyn tych wyrazów skrajnych. No to zobaczmy, co uzyskamy, licząc to, co oni od nas oczekują. Iloczyn wszystkich wyrazów. My mamy wyliczyć iloczyn x razy y i razy z. Ma wynosić dokładnie, podają, 64. Teraz spójrzmy na ten iloczyn. Kolejność jest dowolna, a zobaczmy, że x razy z, czyli to razy to, jest uzależnione od y. I mało tego, mamy wyliczyć y. Czyli zmieniam kolejność. Najpierw y, potem napiszę x razy z równa się 64. No i w miejsce tego x razy z, no wstawimy y kwadrat. Czyli to wstawiamy w miejsce xz i uzyskamy y razy y kwadrat równa się 64. Przy takim wymnożeniu mamy y do potęgi trzeciej równa się 64. No i pytanie, co podnieść do potęgi trzeciej, aby uzyskać 64. No taką jedyną liczbą, bo to jest wykładnik nieparzysty, jest liczba po prostu 4 i jest to wśród odpowiedzi. Mamy wykazać, że liczba y, czyli ta środkowa literka, jest równa i mamy czwórkę.